List zadresowano Warszawa, ulica Piękna, numer 8, mieszkania 4, do Jaśnie Wielmożna Natalia Romocka, Konopnica. 3 listopada 1914 roku. Kochana mamo, drogę z Warszawy do Białogórnego odbyliśmy szczęśliwie. W Tarczynie przekąsiliśmy, a konie też pojadły. O 5 prawie byliśmy w Białogórnym, gdzie wystraszeni państwo celińscy dowiedzieli się, że z ich habendami znów tak bardzo źle nie jest. Przespaliśmy się i pojechaliśmy 2 listopada do Rylska. Pan Ludwik Okęcki bardzo zrozpaczony, przewiduje w okolicy wiele krachów. Śmiali się, powiada, ze mnie, że nie wkładałem dochodów w oświetlenie elektryczne. Zobaczymy teraz, jak będzie. W Strzałkach spalony najlepszy budynek, który jakoby kosztował z 8000 rubli i kula armatnia rozbiła zupełnie młocarnię, notabene kupioną w zeszłym roku. Pochowano tam 206 trupów rosyjskich. Tam była najzaciętsza walka. Dwór cały w Rylsku. Nic nie zrabowali, tylko płoty rozkradzione. Ze 140 koni jest do 50, ze źrebakami. Konie brali wyłącznie Rosjanie. Idąc za radą pana Okęckiego, wysłałem do Konopnicy chłopa z kartką, żeby przyjechał po mnie Stasiński. Stasiński przyjechał zamiast o 7 rano, to o 12 w południe. Takim sposobem dostałem się do domu. Koni cugowych nie wzięli ani jednego. Alka parę razy chcieli brać, aż cmokali. Takim się podobał. Ile że był dobrze okulawiony, to pozostał. Koni fornalskich wzięli koło 40, ale za to zostawili koło 20. Parę koni jest z pruskich, bardzo dzielnych, jeden olbrzymiego wzrostu, wart jak popadnie wyżej 600 rubli. Źrebaków i klaczy, dzięki Bogu nie wzięli, tylko wałachy. Dom zupełnie niezrabowany, nic nie zginęło. Na przykład z sali zaginęły tylko dwa polukirki, te figurki jamników. Zegary, obrazy i inne zostały. Wzięli dwie kołdry, a jedną zostawili. W ogóle wprost nie do uwierzenia, że dom leżący w pasie boju tak ocalał. Babsk, Nowy Dwór, Cieląc, Ossowice ograbione. Kościół cielącki wyleciał w powietrze. Naokoło Konopnicy stała artyleria rosyjska, w krzaczkach okopy piechoty. W Nowym Ogrodzie szrapnel zabił dwie krowy Stelmacha, jeden wpadł do stawu, jeden do kałuży za oborą, za stodołą kilka. Nad domem przeleciało kilka, aż się trząsł. Ludzie nasi i chłopi ze wsi siedzieli w piwnicach dworu. Trzy zagrody na wsi się spaliły, więc zabudowania nasze prawie cudem ocalały. W Konopnicy brak jednej krowy i 10 owiec, co na innych folwarkach? Nie wiem. Na Pokrzywnie spaliła się stodoła, spłonął Michalinów, za wyjątkiem domu mieszkalnego. Okropna bitwa była na Michalinie. Las Wołucki podobno poniszczony jest przez szrapnele. Na Michalinie pochowali 200 Rosjan i 6 Niemców, bo tam siedzieli Prusacy.
Tak więc mamy stosunkowo niewielkie straty w inwentarzu, a to dzięki temu, że widać Stasiński dobrze bronił i że nie mielibyśmy tyle wojska rosyjskiego, co na przykład w Rylsku. Wzięli Prusacy 5 cugowych homont, wypili ze 40 butelek wina. Pani Salskiej zjedli wszystkie konfitury. Jeden podobno latał po piwnicach z rewolwerem w ręku. W ogóle jednak, za wyjątkiem tego jednego, zachowywali się korekt. Za to na Wojciecha gwizdali. Gops brał udział w słynnej bitwie pod Rawą, myśląc, że to polowanie wyrwał się Wojciechowi, poleciał na linię bojową i tam z żołnierzami leżał w okopach od 10 rano do 1 w nocy. Domu więc dobrze strzegli. Pan Stasiński też się dobrze spisał. Bitwy były na całej Konopnicy, ale okopy tylko na Kaleniu w lesie i na Michalinowie. W tej chwili siedzę sobie w butach fińskich i piszę. Klacz tłusta, bryka, wyładniała. Alek mnie nie poznał. Przyjadę w tym albo przyszłym tygodniu. Kartofli będzie tylko połowa. W Rylsku gorzej. Spirytusu Niemcy wypili parę wiader, zjedli jabłek za 100 rubli, wyłamali drzwi. Leszek.